Nie ma tak odrzuconego człowieka, nie ma takiego marginesu społecznego, nie ma takiego grzechu, do którego by Jezus nie przyszedł jako lekarz, jako zbawiciel, który nas kochani skończono miłością. I moi kochani, przedstawię historię, która może kimś wstrząsnąć, może wzbudzić opór, chodzi o postać. No, strasznego człowieka, Rudolfa Hessa, który w czasie II wojny światowej był komendantem nazistowskiego obozu zagłady Auschwitz-Birkenau. Rudolf Hess pochodził z rodziny katolickiej, w dzieciństwie był ministrantem. Odbył nawet z rodzicami pielgrzymkę do Lourdes. Robił bardzo spokojną, taką stopniową karierę. Pokonywał poszczególne szczeble, wstąpił do NSDAP. Powierzano mu coraz bardziej odpowiedzialne dla Niemców zadania. Działał w obozie w Dachau i potem, kiedy trzeba było powołać do istnienia Nowy obóz koncentracyjny w Auschwitz. Nie było lepszego kandydata jak on. I on w sposób bardzo skuteczny, spokojny, bez emocji, zamienił ten punkt na mapie świata w przemysł śmierci, w fabrykę śmierci. Moi kochani, w pewnym momencie, w czasie II wojny światowej, do Auschwitz przyjeżdża ojciec Władysław Lon. To był prowincjał Jezuitów w prowincji krakowskiej. Przychodzi. Myśląc naiwnie, że obóz to jest takie, może większe więzienie i tam można odwiedzać osadzonych, a ponieważ kilku jego współbraci, jezuitów, dostało się do obozu, chciał się z nimi spotkać. Podjechał pod podszedł pod ogrodzenie pod wysokim napięciem, natychmiast go wypatrzyli strażnicy i został postawiony przed majestatem Rudolfa Hesa. Uznano go za szpiega. Hess już chciał go skazać na karę śmierci za szpiegostwo. Ale zobaczył, że ten człowiek nie kłamie. Że on rzeczywiście w swojej jakiejś takiej naiwności myślał, że tam można odwiedzać więźniów. Ujęły go poza tym dwie rzeczy. Że ojciec Władysław Lon mówił perfekt po niemiecku i jego nazwisko było pisane przez HN. I mówi: Żebym cię tu widział ostatni raz. Jeżeli jeszcze raz przyjedziesz, zginiesz, nie przeżyjesz. Ojciec Lon wyjeżdża, wojna trwa dalej, potem koniec wojny. Brytyjczycy odnajdują Hesa. I przekazują go Polakom. Trybunał Najwyższy Narodowy w Warszawie skazuje Rudolfa Hessa na karę śmierci. Ma zostać powieszony na terenie obozu.